Wiesz co, no tak naprawdę między Polską a Stanami nie ma takiej dużej różnicy, bo w Polsce już wszystko jest. Tylko najgorsze dla mnie, jak wyjeżdżam ze Stanów, jak nie jadę do Polski na dłuższy czas, to córki mi brak, bo bardzo ciężko mi wyjeżdżać bez niej, a jak ona jest, to nic mi nie brakuje tak naprawdę.
A co sądzisz o kwestii bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych, bo to jest teraz bardzo w ostatnim czasie głośna kwestia.
No niestety, wiesz, coraz gorzej jest tak naprawdę. Mam nadzieję, że to się jakoś polepszy, bo naprawdę no, w Polsce ja jako matka widzę tą różnicę, że tutaj jest bardzo bezpiecznie do porównania do Stanów. Wiadomo, nigdzie nie jest idealnie, ale myślę, że Polska jest taki kraj, gdzie naprawdę trzymają to, żeby limitować to, żeby było niebezpiecznie. No i w Stanach, no myślę, że wiesz, te nasze, że wiesz, idzie ktoś do więzienia i wypuszczają tą osobę. Tak jak było ostatnio z tą dziewczyną, co niestety zabił ją w pociągu. Wiesz, 14 lat, znaczy 14 razy go wyciągli z więzienia. Dla mnie to jest shocking, dla mnie to jest coś niesamowitego, że jaka jest to możliwość, że takie rzeczy się dzieją i myślę, że to musi się zmienić, bo jak nie, no to ci kryminaliści będą sobie robić, co chcą, kiedy chcą i naprawdę to się nigdy nie zmieni. Myślę, że rząd i wiesz, prezydent i wszyscy, którzy mają power, no muszą coś zrobić, że naprawdę jak ktoś zrobi coś złego, no to musi mieć karę, a nie, że sobie wychodzi i nie daj Boże komuś innemu zrobi krzywdę. To dla mnie jest masakra. No i w Polsce na pewno się czuję bardziej bezpiecznie niż w Stanach, dlatego mam kamery, mam alarm, wiesz, wszystko, żeby się chronić, mam. I wiesz, nie wychodzę na przykład z koleżankami na kolację z brylantami, bo teraz, wiesz, nigdy nie wiadomo, kto podejdzie do ciebie, że wiesz, jak masz drogie ubranie, czy torebkę, czy biżuterię, jestem bezpieczna.